Podczas czwartkowej sesji akcje Mobruka spadły o ponad 8,5%, pogłębiając korektę trwającą od lutego i osiągając najniższy poziom ceny od listopada ubiegłego roku. Mo-BRUK to polska firma działająca w branży gospodarki odpadami. Jej głównym źródłem przychodów jest spalanie i utylizacja odpadów zgodnie oczywiście z obowiązującymi przepisami. Firma działa więc trochę na styku przemysłu i ekologii. Na fali zaostrzających się przepisów unijnych mo-BRUK korzystał z coraz większego zapotrzebowania na właśnie takie profesjonalne zarządzanie odpadami, ale mimo to wyniki spółki za czwarty kwartał 2024 roku okazały się mocno rozczarowujące, zwłaszcza sądząc po zachowaniu kursu. Zysk netto wyniósł 15,2 miliona złotych, podczas gdy konsensus zakładał 24,3 miliona, czyli rozbieżność wyniosła aż 37%. W całym 2024 roku przychody spółki wzrosły niemal o 20%, no więc dlaczego przy rosnącej skali działalności zysk netto aż tak zawiódł inwestorów? Główną przyczyną był silny wzrost kosztów operacyjnych, aż o 28,5%. Spółka tłumaczy to przede wszystkim konsolidacją kosztów dwóch przejętych pod koniec 2023 roku spółek zależnych Elkajo i PMD. Dodatkowo koszty zwiększyły się przez wyższe wydatki na zewnętrzne usługi przetwarzania odpadów, które nie mogły zostać poddane spalaniu z powodu modernizacji spalarni. Swój udział w pogorszeniu wyników miały też rosnące koszty finansowe, choć tu wpływ był o wiele mniej istotny. W tle tego wszystkiego mo-BRUK walczy jeszcze z postępowaniami sądowymi, które to zostaną najwcześniej rozwiązane dopiero w trzecim kwartale 2025 roku. Najwcześniej. No nie powinno więc dziwić, że kurs reaguje nerwowo, bo mo-BRUK musi zdecydowanie popracować nad własną rentownością i większą przejrzystością odnośnie swojej własnej przyszłości. A do tego czasu inwestorzy mogą pozostać i pozostaną zapewne bardzo powściągliwi.